Cześć widzowie, to ja, Kobra. Dzisiaj miał być live, ale go zrobię jutro, dlatego że YouTube kazał mi poczekać 24 godziny. No to może live będzie z cave'a, no to może dzisiaj zrobimy inną, to dzisiaj może coś zrobimy innego w naszym mieście. Na przykład zburzymy te cave'y. O tak. No dobra. Dawajcie łapki w górę, subskrypcję i oczywiście dzwoneczek. A my przechodzimy do rzeczy. Dobra, no tutaj też trzeba zamknąć. No ale tutaj dużo spędziłem czasu. Najwięcej spędziłem czasu w tamtym cave'ie. O, w poprzednim odcinku. Bo ciągle ginąłem, bo za dużo mobów, nie miałem ogarniętej zbroi. Ale dzisiaj możemy sobie też pozbierać żelazo, które nam nie jest potrzebne, ale chociaż mamy ile żelaza? Nie mamy. O, dobra. Chodźmy sobie. Ja już tam przygotowałem sobie ten, do tego live'a przygotowałem już sobie to, ale nie dokończyłem tego, bo dokończyć trzeba na YouTubie. I po prostu kazał mi to więc jak będzie noc, to będę musiał uśpić komputer, ale... Aha, dobra, creeper przy mnie wybuchł. Ja chcę uratować tego... Jezu, nie! Aaaa! Aż zamknąłem oczy, widzowie. Aż zamknąłem oczy. Bo tak się przestraszyłem, że nie mogę. Dobra. Ale... Dobra. Mogę spać. Wreszcie. Dobra. Widzowie, no... Straciliśmy chyba villagera, no bo... Chyba udało mu się zjeść mózg. Ale ja nie mogę, no co się stało przed chwilą, no to ja nie wiem. Patrzcie, jak to wygląda. Ile tych creeperów tu jest? Co ty jesz? Moją pszenicę? Oj, nie, będę miał O kurde!
Nie myślę o sobie, widzowie. Widzowie, ja nie myślę o sobie, a w ogóle to nie zmieniłem tej nazwy na Xboxie lub na tym Xboxie, matko. Nie gram oczywiście na Xboxie, ale gram na P, znaczy na komputerze, <laughs> chciałem powiedzieć na PS-ie, no bo kiedyś to grałem na PS-ie. Nie, Creeper! Nie, ja zginę przez ciebie. Chodź, no chodź. Chodź, Creepcio. Chodź, wybuchniesz mi sobie w tym durnym cave'ie. Tak, tak, proszę cię. Dobra, pokonaliśmy dwóch creeperów, ale... Co mi się włączyło? Przed chwilą kliknąłem przy niechcący Windows. Ogólnie mam nadzieję, że nie zobaczyliście tam gry Moja Znajoma Świnka Peppa. No, może zrobimy taką serię. Dzisiaj lub tam za jakiś czas. Dobra, tego dirciola to ja nie chcę. <gasps> Ja nie mogę, dobra, zbieramy tego dirta, żebyśmy chociaż mogli wziąć te itemy. Jezu, jak ja wkurzony się tak <laughs> drze, tak, że już nie chcę się że w to grać. Że tak mówię, no dobra, wyrzucamy to i musimy Myślałam, że już nie mam hełmiku i znowu. Dobra. A w ogóle nie sprawdzam filmiku, którego miałem zobaczyć w poprzednim odcinku, po odcinku poprzedniego. Mam nadzieję, to jest burzyszko czy deszcz? Teraz sprawdzimy, burza czy deszcz? Deszcz. Dobra, myk. Walnąłem w komputer, ale nie, ale dobrze, że delikatnie. Kapłan! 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 Wiecie co, widzowie? Kapłan mi przed chwilą zabrał chleb. Przed chwilą. Znaczy, kiedy zginąłem. Odkąd zginąłem. O, zrobiliśmy staki 15. I teraz jedynie to mam miąsko. No, cześć, villager. Masz może siano? Znaczy tam pszenicę. Nie masz. Po co ja wziąłem tutaj węgiel, skoro mogę tu, no dobra. Ach, widzowie. Czemu ja teraz ciągle klikam Windows?
Wyglądasz podejrzanie. <laughs> Dobra, już chyba wiem, dlaczego nie mam itemów. Moją połowę itemów. Lub tam całe, znaczy malutko. Posortujmy mek, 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 mek. O, patrzcie, 2 staki i 15. Dobra, weźmy ten blok, żebym mógł. Przepraszam, konie, ale ja chcę też jeść. Czemu ja teraz ciągle walam w komputer? Nie wiem. O, teraz jest lepiej, no. Wziąłem bliżej mikrofon. 9 pszenicy! Ile ja tego chleba mogę zrobić? No 3 chleby. Ja nie mogę. 3 chlebska. Dobra, widzowie. Dzisiaj się po prostu będziemy rozwijać, ale po prostu się rozwijać. No też może nazwijmy to tak. Przygotowywanie do cave część trzecia. By było nice. Oczywiście do tego cave'a idziemy. Ale będziemy tutaj na tych. Tam nie idziemy tam, bo tam to już chyba wiemy, dlaczego nie chcemy, bo pamiętacie poprzedni odcinek. Mikrofon nie było, bo mikrofon się zepsuł. To były jaja moje. I zmarnowałem sobie trochę śliny. Ale to mam. Dobra, gdzie to jest? No dobra, może trochę węgla. Może trochę węgla sobie poszukam. <laughs> Ja powiedziałem, poszukam węgla? Nie, ja bym tu poszukał sobie żelaza. Albo tam złota. Ale złoto by tak rzadko by w sobie wchodziło. Albo nie, no dużo tego złota leci. Uff. Najgorszy, najtrudniej to trzeba zdobyć nederyt, bo w nederze trzeba. A nie w kopalniach. Dobra, w sumie węgiel pozbieramy. Czemu ja ciągle walam w ten komputer? Czemu mi się włączył... A, źle kliknąłem w E. Ej, widzowie! To jest villager? Villager.
Villager, który lubi być w cave'ach. Górnikiem jest lub tam kopalnikiem, ja to różnie nazywam, ale ja myślę, że oryginalnie się nazywa górnik. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Żelazo, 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 żelazo! A tu są nasze bloki, które podstawialiśmy. Znaczy moje bloki, które ja podstawiałem. Nasze bloki, mówię, matko, dobra, no w sumie nasze. A czy, no wy oglądacie, a ja gram, no to wy macie łatwiej, ale oglądacie to później. A ja mogę to sobie z bomby oglądać. Bo ja to nagrywam. Czemu ja... Co? Patrzcie. Myk! Myk. Nie, to chyba było na tym bloku. Dobra, nie wiem na którym. Ale dobra. Może... Dobra. Ja jeszcze pomyślę nad tytułem. To może nie będzie kolejne przygotowywanie, tylko może rozwijemy tą wiochę, bo ona po prostu za słabo jest obroniona. Szkoda, że zabiłem tego golema. Ale no cóż, no musiałem. Znaczy nie musiałem, ale po prostu będę miał golemów, gdy będę miał więcej żelaza, czyli na pewno po live'ie lub tam przed live'em. Znaczy nie przed live'em, tylko po live'ie lub tam w live'ie. Patrzcie, no. Może podstawimy pochodnie, żeby moby się nie respawnowały. I to będzie dobry plan. Tak, blisko lub tam tuż. Pochodnie. Lub tam wszędzie. Patrzcie. A no można iść po tych pochodniach, to nie ma co znaczenia. Moby, nie idźcie tutaj. Myk, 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 myk. To będzie trochę dziwnie wyglądało, ale nie będzie mobów. Musimy... Coraz mniej jest tych villagerów przez te moby. I pomyślałem tak sobie, że może sobie zrobię ten... Pochodnie podstawię wreszcie. Patrzcie, jakieś przejście. To nie przejście. Dobra. Dobra, ja to sobie lecę z nie wiem czego. Może już starczy tych pochodni, mam nadzieję. Musimy zrobić więcej pochodni. No dobra. Dobra, potrzebujemy i to dużo.
Staki 38, no to może być. No ach, wreszcie ja muszę coś zjeść, ale nie wiem. <sighs> No dobra, no. Pieczony schab, no to już zjedzmy tego pieczonego schaba. Ty... Ja chciałem zjeść na końcu żelazo. Jak już chciałem po połykaniu, no to... A może pozbierajmy tam w dziwnych miejscach. Patrz, nie no, normalnie. Tu już niech tutaj tak zostanie. Dobra, no, dobra. To wygląda jakby takie... Nie wiem co. Dobra. Dobra. O Jezu, tu jest... Tu jest za dużo tych pochodni. O, teraz nice. Trochę pozbieram sobie. Ale chociaż wyjdzie na plus. Co ja zrobię? Czekajcie, ja tam wejdę, bo tu jedna pochodnia starczy jedynie. No, co oni się wpychają? Przepraszam, koniku, ale nie chciałem. Chciałem pochodnie, ale ty się... Shaun the Sheep. Co jest grane? Patrzcie, to wygląda, jakby to było... Ej! Co wy tutaj, maniaki, robicie? Że mieliście prawa autorskie włamywać się do domu. Dla bezpieczeństwa. Dobra, trzy mogą być. Dobra, tutaj już lepiej to zostanie. I coraz mniej pochodni. Znaczy co? No dużo tych Ja nie mogę! Przecież oni stamtąd dochodzą. Dobra! Jak chcesz walczyć, to ja powalczę. O! A, dobra, dobra, dobra. No, sobie pozbieram sobie expa. O, ty z łopatyko? Ty z łopato, no dobra. Dajcie mi chwilę.
Matko, brat mi przeszkadza podczas odcinka, ja już mu mówiłem to dzisiaj rano, żeby mi nie przeszkadzał na live, ale live będzie przedłużony. Znaczy ten, teraz będzie, no, będzie później po prostu. No dobra, pójdźmy spać, a najwięcej to ja chcę w moim domku, żeby mi się nie włamywali lub tam nie przechodzili. Dobra, idziemy spać. Uuu! A, nie, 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 nie. Ja nie mogę. Dobiję cię! Dobra. Pokonałem. Jestem boha... Ja nie mogę! Co tam się dzieje? O nie, zombie villager. Przepraszam cię! Przepraszam! Uratowałem ci życie, ale prawo Marcina... Co ja w ogóle mówię? Prawo Marcina jakieś... Mówię, prawo Marcina, trzeba zabić zombiaka i być bohaterem. Na przykład tak <laughs> bym po to powiedział. Dobra. Najgorszy, oni dochodzą tam jeszcze z tej góry. Mam oświetlić jeszcze tą górę. Ja nie mogę, widzowie. Po co tu trzy pochodnie na raz? Dobra, widzowie, też będę oświetlał budynki, żeby nie było tak, żeby nie było włamywaczy, którzy lubią zabijać ludzi i zmieniać ich w potwory. Dobra, oświecamy. Musimy jeszcze oświetlić domki, żeby nie było awantury. Że potwory wchodzą, nie umieram. Dobra, no. Musimy oświetlić dużo. Musimy oświetlić ogólnie ten dom. Znaczy miasto trzeba oświetlić. Dobra, no starczy. Ale jeszcze musimy oświetlić tutaj. No, tutaj jeszcze tam, gdzie jest mój stary cave. Którego można zamknąć. Dobra, chodźmy jeszcze tam. A, no to tutaj oświetlone. Teraz musimy... Dobra, już tej góry to nie będziemy oświecać. Ale zombie... A jakbym jeszcze zrobił tutaj wielki mur, no to by było fajnie. Dobra, o nie, dobra, nie, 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 nie. A, dobra.
Czy ja myślę o jedzeniu? Nie. Jak ja to powiedziałem? Nie. No dobra. Patrzcie. Powiedziałem zdziwiono, patrzcie. Ej, teraz to bym się naprawdę zdziwił. Jakby tutaj tego bloku nie było, to bym powiedział: A! O! Mówię. Ty, świnia! Świnia, chodź do mnie. Pogadamy. Patrzcie, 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 co tam jest. Patrzcie, co tam jest. Patrzcie na tego obok tutaj, tego dirta, tego dirta, tego dirta i tego dirta. Skok! Widzowie, zapomniałem, że nie mam przyspieszenia, dlatego że jedzenie. Aż walnąłem w komputer. Dobrze, że walam delikatnie w tego komputera. Dobra. Świnka, chodź. Świnka, chodź. I po dupce. Jak dostała w dupę, to zginęła. O, dotarliśmy do węgla. Do tego węgla, którego ja chciałem. La, la, la. Jest węgiel. No dobra. Kopiemy dirta. No. Widać, że już mam dwa dirty. Po co ja mam tego dirta? Chyba, że nic nie robić. Wszystkie dzieci nasze są. Co? Co ja powiedziałem? Wszystkie dzieci nasze są? Tak, powiedziałem to. Ja to chyba najbardziej to mogę rozśmieszyć ludzi. Lub tam nie wiem, poprawić humor. Ja to nie wiem, jak to ja robię. Cieszmy się, że chociaż działamy. Działamy. Miasto musi działać. Myk, myk, myk. O, me, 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 me. Ja zapomniałem, że Kripcio wybuchł i zniszczył miasto. I wypuścił zwierzęta. To znak, że trzeba...
Sery. Widzowie, za chwilę muszę pokopać dirta, żebym mógł tutaj poprawić wreszcie tu. Jeszcze poprawię te drogi, matko. No to łopatewka. Ale przepaliło się? Przepaliło się, no to dobra, mek, mek, mek. Dziękujemy za użycie sklepu Biedronka. A dzisiaj sobie kupiłem jeszcze paczkę. I dotarnie na pewno w poniedziałek lub tam we wtorek. I będzie mi dobrze wreszcie, lepiej. Dobra widzowie, no brat mnie już powoli zaczął wkurzać, ale muszę wytrzymać. Pam, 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 pam. Dobra, weźmy tu. Dobra, najpierw naprawmy te drogi i wykopmy dirta. Ale zacznijmy może... Aha, nie da się, no dobra. Myk! Myk! Ho! Oho, oho. Dobra, tutaj już zbieramy dirta, dirta, dirta. Dzisiaj pożegnamy kurczaka, który był do jedzenia. Dobra, kopmy dirta, żeby nam starczyło. Myk, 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 myk. Starczy. I teraz prawie spadłem. Znaczy, ledwo. Dobra. Trzeba uratować villagera! Dun, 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 dun. Krótki sałamy. Ja ciągle będę coś śpiewał na odcinku. Jakieś piosenki, które ja Znaczy nie ja śpiewam. Patrzcie. Dobra. Naprawiamy drogę, g, budujemy drogę, g. Jakbym miał siodło, no to wziąłbym tego konia i już bym wziął... Nie wziąłbym tego siodła. I odczepił siodło. Siodła! Siodła!
Nie starczyło? Nie starczyło? Dobra, idę dalej kopa. Dobra, no. No, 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 no. No i wykrakałem. Będę coś ciągle śpiewał na tym odcinku. Co jest? Ja już chyba nieraz śpiewam. O, jajecznica. Czy tam się Gdzie to się wykluło? To tutaj się wykluło? Dobra, koniku. Robimy twój grób tutaj. A ty będziesz dalej żył. Ale po prostu nie będziesz widoczny. Okay. Dobra, tutaj trochę oddajmy tego dirta, dirta, dirt. Gdzie jesteś? Dobra. Już tego dirta to odłóżmy. Mek. Mek. Dobra. I teraz, no co robimy? Drogę. Tutaj będzie duża dróżka. Duża dróżka. Bezsensowna, sensowna. <laughs> Senseja uf. Dobra, no dotąd możemy zrobić. O, patrzcie. Duża droga. Dużo ludzi będzie przechodziło. Dobra, no. Zjedzmy chlebek. Patrzcie, jaki piękny zachód słońca. O, jeden chlebek nam został. A patrzcie, w ogóle mam szósty level. Ja mówię mamy. <laughs> Dziwne. O, dobra, zrobiła się noc, a ja pójdę spać. No i dobra, no. 26 minut trwało to odcineczek. Jedynie to rozwinęliśmy to, że naprawiliśmy to i że nie naprawiliśmy tego. I że pochodnie są, ale bym więcej sobie rozwinął, ale cóż, jak jutro ma być live z rozwijaniem się i przygodą do cave'a, no to nie zostawię to na całe. No to widzimy się jutro na live'ie. Cześć.